Spora część osób tutaj, mężczyzn, ale i również kobiet, zażywa betel. Betel to jest bardzo popularna używka w tej części świata, a nie tylko w tej części świata, również w Afryce, również na Madagaskarze, a Madagaskar też Afryka, ale również w tej części Azji, Pakistan, Indie i tak dalej, i tak dalej. Tą używkę stosuje szacunkowo od 10 do 20% populacji na świecie, więc szacuje się, że jest to czwarta najpopularniejsza używka na świecie. I jak wygląda betel, jak wygląda w ogóle zażywanie betelu? No oni wkładają to do buzi, żują i mają taką czerwoną wydzielinę. Generalnie ich ślina jest czerwona, muszą to co chwilę wypluwać. Tak samo czerwone są ich zęby, więc no generalnie nie wygląda to zbyt estetycznie. Wiąże się to z wieloma chorobami jamy ustnej, zanikiem dziąseł, wszelkiego rodzaju innymi chorobami, w tym również rakiem, więc no, jak każda używka ma swoje plusy w postaci pewnie tego, co mają zaraz po zażyciu, jak i minusy w postaci stosowania długotrwałego. Ale wygląda to bardzo kiepsko. Jeden z moich kierowców dzisiaj też zażywał betel i po prostu co chwilę otwierał okno i wypluwał swoją czerwoną ślinę. Nie wiem, jakie to jest w smaku, nigdy nie zażywałem betelu i nie zamierzam. Natomiast za każdym razem, kiedy przechodzę koło kogoś, kto żuje betel i wypluwa ślinę, w powietrzu unosi się kwas, jakby to było kwaśne. Nie wiem, czy tak jest, nie mam zielonego pojęcia. Po prostu jest taki specyficzny zapach, który kojarzy mi się z czymś kwaśnym, ale może totalnie nie mam racji.
Nazywam się Patryk Suracki i zamierzam samotnie przemierzyć Indie.
Hej!
Aby lepiej poznać to miejsce, będę przemieszczać się wyłącznie lokalnymi środkami transportu, autostopem oraz o sile własnych nóg. Mam przy sobie wyłącznie namiot, rzeczy do przebrania oraz kilka dolarów.
Natomiast właśnie doszło do mnie, jak wyczerpany jestem dzisiejszym dniem, jednak ta ilość pokonanych kilometrów nie wzięła się znikąd. Wiecie, no, cały czas szukanie stopa, przemieszczanie się, chodzenie, żeby znaleźć lepsze miejsce do złapania stopa, rozmowa z ludźmi, wychodzenie z auta, wchodzenie do auta. Jakby cały czas jesteśmy na 100-procentowych obrotach. To nie jest tak, że ja jadę i nic się nie dzieje. To jest co chwilę otwieranie drzwi i zamykanie kolejnych drzwi i martwienie się o to, czy uda się złapać Następny transport, więc no właśnie się to na mnie odbija w tym momencie. <laughs> Chcą, żebym siedział z przodu, bo będą mnie zagadywać. A ja nie, ja siadam z tyłu, ja introwertyk jestem. Klimatyzacja oczywiście musi być. Tutaj klimatyzacją są po prostu pootwierane wszędzie drzwi, pootwierane okna. Ale spójrzcie tylko, jak zmienił się krajobraz na przestrzeni ostatnich dni. Już się zrobiło zielono. Są nawet lasy. Owszem, no jest to pora sucha, widać, że jest to pora sucha, ziemia jest przesuszona. Natomiast generalnie zrobiło się zielono, zrobiło się dużo bardziej egzotycznie. Jest dużo więcej palm, dużo więcej zieleni. Spójrzcie tylko przez okno. Widać, że ten krajobraz się już troszeczkę zmienia. Sprzedawca biletów siedzi z tyłu i odpowiada również za to, żeby przekazywać sygnały, znaki dźwiękowe kierowcy. Czyli na przykład jedno gwiźnięcie to znaczy, że trzeba się zatrzymać, bo ktoś chce wsiąść. Dwa gwiźnięcia, szybkie gwizdnięcia, to znaczy, że można ruszać, że ktoś już wsiadł. No tak sobie tutaj urządzili, ale spójrzcie, jak się zieloniutko zrobiło. Już, a dodatkowo nie ma słońca, pojawiły się pierwsze chmury, między innymi dlatego tak zielono, bo to znaczy, że tu jest więcej opadów deszczu. Więcej chmur równa się więcej opadów deszczu, a więcej opadów deszczu równa się większa zieleń, lasy liściaste, dużo większa taka fajna, przyjemna egzotyka, bo egzotyka to jest wszystko, nie? Pustynia też jest egzotyczna, bo jest czymś innym, bo wszystko zależy od tego, co nazywamy egzotyką. Egzotyką może być na przykład Antarktyda, bo jest czymś zupełnie innym niż to, co mamy, czym otaczamy się na co dzień. Także tu jest ta egzotyka, którą ja też bardzo lubię, czyli taka zielona egzotyka, taka sielska egzotyka. I już tutaj właśnie dojechaliśmy. Jest naprawdę, naprawdę mega fajnie. Przypomina mi to troszkę Sri Lankę, na której całkiem niedawno zresztą byłem. Ta trasa jest tak kręta, tak niebezpieczna. Te autobusy mijają się dosłownie na centymetry i nie widzą się czasami na niektórych zakrętach. Masakra, niektórzy wymiotują. No ogólnie strach mnie obleciał, strach.
Zobaczcie, ja się muszę trzymać na zakrętach cały czas. Jesteśmy do tego w górach. Dookoła jakaś przepaść. No to jesteśmy u wybrzeży Morza Arabskiego. Jesteśmy w końcu po zachodniej części Indii. Udało się. Powietrze tutaj pachnie nieco inaczej. Mówię to zupełnie poważnie. Jest jeszcze bardziej wilgotno, bo tam na środku Indii no ta wilgotność była nieco niższa. Pomimo tego, że i tak dosyć wysoka. Cała zabudowa jest również inna. No czuję się, jakbym nie był tak naprawdę w tym samym kraju. No teraz jesteśmy na dworcu, to jeszcze może tego nie dostrzegacie, ale ja z okien autobusu widziałem, że tak naprawdę, o kurczę, tak naprawdę no wygląda to bardzo obiecująco. Nie wiem, czy mi się spodoba, zobaczymy, nie wiem, czy wam się spodoba, natomiast jest na pewno zupełnie, zupełnie inaczej. Mało indyjsko, że tak to nazwę, zważywszy na to, co wspólnie widzieliśmy do tej pory. Nie wiem, czy w ogóle ktoś mi przyjmie do jakiegoś hotelu, bo ja po prostu tak śmierdzę, że sam nie jestem w stanie siebie wąchać. Ale powietrzem jesteśmy tutaj maksymalnie oblepieni zaraz po wyjściu z autokaru. Zresztą no, w autokarze wcale nie było lepiej. Przez chwilę było naprawdę rzeźko, ale to tylko w momencie, kiedy jechaliśmy wśród gór. Pokazywałem wam te ujęcia. Tam było, no rzeźko to złe słowo, ale tam było po prostu trochę lżej. Stan Goa, Indie, ale no właśnie, <laughs> gdzie my tak naprawdę jesteśmy? No bo teoretycznie wciąż jesteśmy, no nie tylko teoretycznie, w praktyce również jesteśmy wciąż w tych samych Indiach. Jesteśmy na tym wielkim subkontynencie. Po ulicach przemieszczają się Indusi. W powietrzu mamy wciąż 37-38 stopni, a kawałek dalej mamy Morze Arabskie wśród pięknych, piaszczystych plaż. Mimo wszystko, to gdzie poruszam się teraz, zupełnie nie przypomina tych Indii, które pokazywałem wam do tej pory. Zupełnie nie przypomina również tych Indii, które stanowią 97-98% reszty tego subkontynentu. A jednak wciąż jesteśmy w tym samym kraju. I chociaż trudno w to uwierzyć, to nadal są Indie. I to Indie prawdziwe. Tyle że Indie portugalskie.
Za sprawą bardzo dobrze Wam znanego Portugalczyka Vasco da Gamy w 1498 roku Portugalia jako pierwsza odkryła Indię. Na początku chcieli po prostu handlować wszelkimi towarami z miejscowymi. Natomiast sytuacja bardzo szybko się pogorszyła i trzeba było użyć siły, aby osiągnąć swój efekt. Portugalczycy przejęli panowanie nad takimi stanami jak Diu, Daman oraz oczywiście Goa. Trzy stany na zachodnim wybrzeżu Indii, które stały się w posiadaniu Portugalczyków i tutaj została założona kolonia portugalska. Pierwsza kolonia w Indiach. No to skoro kolonizujemy i czerpiemy z tego korzyści finansowe, no bo korzyści finansowe muszą płynąć z kolonizacji, inaczej kolonizacja nie miałaby jakiegoś większego sensu. No to oprócz tego budujemy. No budujemy wszystko to, co ma spowodować, że będzie żyło nam się tutaj lepiej. Budujemy wszystko to, co ma nam również przypominać miejsce, z którego pochodzimy, czyli Portugalię. Stąd właśnie te piękne budynki. Tutaj mieszkali Portugalczycy, oni tutaj pracowali, pili piwo, oni tutaj popijali wino, w tym również portugalskie Porto, które do dzisiaj możecie znaleźć tutaj niemalże na każdym kroku i w każdej restauracyjce. Oni wszyscy serwują tutaj Porto. Szkoda, bo ja jako wina Porto nienawidzę. Portugalczycy władzę nad tymi terenami sprawowali bardzo wiele lat. Jednak no naturalnym jest, że skoro tylko trzy stany należą do Portugalii, są Indiami portugalskimi, a cała reszta tego wielkiego subkontynentu otacza niemalże z każdych stron Indie portugalskie, tylko nie od strony Morza Arabskiego. No, liczba ludności, która tutaj zamieszkuje, chęć odzyskania tych terenów, które przecież należą do miejscowej ludności, spowodowała, że Indie postanowiły nagle dokonać nieoczekiwanego dla Portugalczyków ataku. 18 grudnia 1961 roku, czyli w zasadzie całkiem niedawno, jeżeli patrzymy na karty historii, Indusi przejęli w zasadzie w ciągu kilku godzin te tereny. Portugalczyków było stać jedynie na to, żeby na przykład wysadzać mosty, po to, aby utrudnić dostęp do tych terenów. Tak naprawdę złożyli broń, złożyli ją w ciągu kilku godzin. No i Indie portugalskie ponownie stały się Indiami. Natomiast dzisiaj są jedną z największych atrakcji turystycznych, jeśli chodzi o całe Indie. Dzisiaj wszelka turystyka wali właśnie tutaj. Po pierwsze, dlatego, że mamy tutaj przepiękne plaże i przepiękne, przepiękne Morze Arabskie. A po drugie, dlatego, że jest tutaj po prostu mało indyjsko. A ludzie jeżdżący do Indii niestety nie szukają Indii. Oni nie szukają Indii, oni szukają czegoś, co Indie tylko przypomina.
A potem przylatuje taki jeden z drugim albo jedna z drugim i mówi: ja byłem. Ja już byłem, ja widziałem, ja wszystko wiem. Gdzie pan był? No, w Indiach byłem. A gdzie? No ale gdzie pan był w Indiach? No na Goa byłem, proszę pana. Ja wszystko wiem. Tam nie jest tak, jak pokazują w telewizji. W telewizji ci wszyscy youtuberzy, tiktokerzy, oni wszyscy kłamią. Tam jest czysto, tam jest piękna architektura, piękna kuchnia tam jest, proszę pana. Tam wszystko jest. Wszystko jest. Telewizja kłamie. YouTube kłamie. Influencerzy kłamią. Tam naprawdę toczy się życie, ludzie są bogaci, nikt nie leży na ulicy, alkohol piją, bo w Indiach można pić alkohol, wszędzie na ulicy, ja wszystko wiem, ja wszędzie byłem i proszę mi nie wmawiać, bo ja widziałem. No gówno widział. Ale w Indiach faktycznie był. Tylko nikt mu nie powiedział, że był w Indiach portugalskich, a nie w Indiach. A ogólnie no pięknie tutaj, no co mam wam mówić, no zachwycam się. To jest czysta przyjemność chodzić tymi uliczkami, czysta przyjemność czerpać z tego, co jest tutaj, bo naprawdę jest co podziwiać. No ale to zbudowali Portugalczycy, pamiętajmy o tym. <laughs> Nie mieszkańcy Indii, Portugalczycy. Zawdzięczamy to Portugalczykom. Ale jest ładnie. Pomimo, że zawdzięczamy to Portugalczykom. Ale ładnie. Indie to kraj naprawdę niezwykły i mówię to z pełną powagą, to prawdopodobnie najbardziej niezwykły i fascynujący kraj, jaki jest na naszej kuli ziemskiej. Ja przynajmniej tak uważam i myślę, że wiele osób również, które ten kraj odwiedziło. Dobroć serca, która płynie od tych ludzi, bezinteresowność, ich bezinteresowność, naprawdę. Oni są bezinteresowni w swojej pomocy, kiedy chcą nam coś zaoferować. Niesamowita przyroda, niesamowita kuchnia, geografia, historia. Znajdziemy tutaj wszystko, począwszy od gór, morza, oceany, jeziora, rzeki, sawanny, dżungle, piękne plaże. Niesamowity kraj pod każdym względem i myślę, że moim zdaniem przynajmniej raz w życiu, każdy z Was powinien przylecieć do Indii po to, aby zajrzeć w głąb swojej własnej osoby, bo jak już kiedyś mówiłem, w im bardziej skrajnych warunkach będziecie, tym lepiej poznacie siebie. Moim zdaniem przylot do Indii to troszeczkę
Udanie się w podróż, oprócz tego, że w nieznane, to udanie się w podróż w przeszłość. To tutaj ja odnajduję przeszłość naszej cywilizacji. Wiem, że brzmi to bardzo historycznie, brzmi to bardzo fundamentalnie, ale moim zdaniem przenosimy się do zupełnie, zupełnie innego świata. To jest totalnie inna kultura, inny świat niż ten, który wy znacie i jeżeli będziecie go na każdym kroku próbowali oceniać i porównywać, zestawiać z naszym światem, to nie będzie udana podróż. Nie można tu przylecieć po to, żeby oceniać i porównywać. Trzeba tu przylecieć po to, żeby chcieć poznawać. Trzeba tu przylecieć po to, żeby chcieć odkrywać. Trzeba tu cieszyć się tym, jak to jest inny świat, bo jeżeli cały świat byłby identyczny, no to bez sensu byłoby podróżowanie. Właśnie w podróżach chodzi o to, żeby przenieść się do świata zupełnie innego. W podróżach chodzi o to, żeby znaleźć się w miejscu, które w żadnym albo w jak najmniejszym stopniu przypomina to, gdzie się urodziliśmy i gdzie się wychowaliśmy. Indie takie są. Indie dostarczają wam tego, dlatego Indie zostawcie sobie na za jakiś czas, po to, abyście mieli ten wabik, do którego będziecie chcieli zmierzać, bo jeżeli odkryjecie Indie za szybko, no to potem myślę, że ciężko będzie, aby jakiś kierunek was równie zafascynował. Dawkujcie sobie te podróże i zostawcie sobie Indie na moment, kiedy już będziecie gotowi na to, aby chłonąć Indie w całości. A oto i zachodnie wybrzeże Indii. Proszę bardzo. Morze Arabskie. No udało się. Udało się ze wschodu na zachód. Teraz jeszcze trzeba 500 kilometrów na północ skoczyć do Mumbaju. Też się uda.
Natomiast wystarczy wyjść tylko kilka uliczek w bok, tylko kilka minut drogi od tego głównego, ścisłego, starego centrum zbudowanego, postawionego przez Portugalczyków i już powolutku zaczynamy znowuż znajdować się w prawdziwym indyjskim świecie. Znowuż wody są brudne, znowuż ruch jest trochę mniej zorganizowany, znowuż mamy lokalne knajpeczki, ludzie chcą sobie z nami pstrykać zdjęcia. Nie to, żebym ja chciał sobie pstrykać z nimi zdjęcia. Twierdzę tylko, że tak po prostu jest. Ja tylko stwierdzam fakty. Znowuż mamy lekki syfik, czasem coś zaśmierdzi. Jednak jak przyjedziecie na Goa i troszeczkę poszukacie, to troszeczkę tego świata indyjskiego powąchacie. Troszeczkę. Nie bardzo, ale troszeczkę tak. Mango rosnące w środku miasta, tylko jeszcze niedojrzałe. Jak są dojrzałe, można zbierać normalnie. To, co u nas kosztuje naprawdę kupę siana, tutaj leży na ulicy. Każdy kraj może mieć tak naprawdę coś innego do zaoferowania. No, my zachwycamy się ich mango, my zachwycamy się ich papają, ich bananami, ich kokosami, ale oni mają prawo zachwycać się naszymi truskawkami, naszymi czereśniami, naszymi gruszkami, naszymi jabłoniami, więc no, chyba coś mi się wbiło. No więc no, to normalne, no, każda szerokość geograficzna ma swoje własne zasady i swoje własne owoce oraz warzywa. Jak to się mówi, wszędzie dobrze, gdzie nas nie ma. No, trudno się z tym nie zgodzić. Skąd się biorą mity na temat Indii? Skąd się biorą mity na temat innych państw, takich jak Egipt i tak dalej, i tak dalej? Słuchajcie, mity biorą się przede wszystkim z tego, że mierzymy dane miejsca swoją własną miarą. Dam wam dobry przykład. Jeszcze kilka lat temu, przed przybyciem do Indii po raz pierwszy, postanowiłem zaczerpnąć wiedzę na temat miejscowych hotelików, jakichś guest house'ów, poczytać sobie opinie tych hotelików w Mumbaju czy też w New Delhi, które zamierzałem zwiedzić. No i w zasadzie najczęściej pojawiającym się komentarzem, najczęściej pojawiającą się opinią przy każdym guest house'ie było jedno zdanie. Uwaga, bo jedzie. Hej, jest super, polecam, bo nie kradną. Wszędzie, nie kradną, nie kradną, polecam, nie kradną, albo nikt mnie nie okradł. Nie zostałem okradziony i tak dalej. Tych epitetów było jak najwięcej przy każdym hotelu, więc tak sobie myślę, skoro w żadnym hotelu nikt nie kradnie, to może przestańmy o tym pisać. Dlaczego ktoś napisał, że nie został okradziony? Dlaczego ktoś w ogóle o tym wspomniał? Czy w naszych hotelach w opiniach wspomina się o tym, że nie zostaliśmy okradzeni? Nie.
Ci ludzie postanowili podzielić się taką opinią, ponieważ zmierzyli Indie swoją miarą. Wiedzieli, że w Indiach jest biedny świat. Wiedzieli, że w Indiach ludzie głodują. Wiedzieli, że w Indiach ludzie żebrają po pieniądze na ulicy. Naoglądali się, jakie te Indie są i one generalnie takie są i zmierzyli ich swoją miarą, czyli stwierdzili, skoro tam jest biednie, skoro tam ludzie nie mają pieniędzy, skoro tam ludzie głodują, no to pewnie jest duża przestępczość. To na pewno możemy cały czas na każdym rogu się bać. Musimy sprawdzać, czy w hotelach nikt nas nie okradnie i zostawiają opinię, hej, tu nas nie okradli, jest super. Hej, nie zostaliśmy okradzeni, jest fajnie. Polecam to miejsce, ponieważ nikt nas tutaj nie okradł. Ludzie zmierzyli mieszkańców Indii swoją własną miarą i tak zaczynają powstawać mity. No bo jeżeli ja do was powiem, nie myślcie o kolorze zielonym, to pierwsze, o czym pomyślicie, to kolor zielony, bo żeby o nim nie myśleć, o nim pomyślicie. I tak samo jest właśnie z tym bezpieczeństwem. Jeżeli my mówimy, że hej, nikt mnie tutaj nie okradł, to nam naturalnie zaczyna uruchamiać się w głowie proces, w którym myślimy sobie, jeżeli ktoś o tym wspomina, że nikt go tutaj nie okradł, to znaczy, że gdzieś indziej kradną. To znaczy, że generalnie w Indiach kradną. I ludzie zaczynają wszędzie pisać w komentarzach, nikt mnie nie okradł, jest super, hej, polecam, nie zostałem okradziony. I to my budujemy tą głupią narrację, to my budujemy tak naprawdę to, że ludzie mają jakieś wyobrażenie o tym kraju, którym jeszcze nigdy nie byli. Podobnie jest z zaczepianiem, wiecie, mierzymy ich znowu swoją miarą. Jeżeli oni nas tutaj zaczepiają, czy też w Egipcie nas zaczepiają, to zaczepiają nas, bo chcą nam coś sprzedać, bo chcą nas o coś zapytać. W Polsce zaczepianie czasami może oznaczać, że czujemy się zagrożeni, że czujemy się w niebezpieczeństwie. I też od razu opisujemy te informacje w internecie. Hej, tam jest niebezpiecznie. Dlaczego tam jest niebezpiecznie? Bo tam byłem co chwilę zaczepiany. Ale czy coś ci się stało? No nie, ale byłem zaczepiany, więc tam jest niebezpiecznie. Tam jest dużo ludzi, więc tam jest niebezpiecznie. Tam jest biednie, więc tam jest niebezpiecznie. Wszystko to bierze się właśnie z tego, że mierzymy ich swoją własną miarą.